Hej, hej, ja jestem Ponczekk, a dzisiaj wracamy z kolejnym odcinkiem z naszego wyzwania Very Veggie. Wita się z nami tutaj Brokolina, która od rana tutaj haruje, robimy mega, mega, mega dużo rzeczy tam z tej gliny, dlatego że, możecie już zauważyć, mamy troszkę mniej kasy, bo w końcu udało mi się zabrać za wybudowanie tego sklepu. No, też w końcu zbieraliśmy kasę na to, żeby to zrobić, więc dzisiaj w końcu będziemy mogli sobie go znowu otworzyć, będziemy troszkę mogli tam pograć. Miejmy nadzieję, że uda nam się uzyskać kolejną gwiazdkę. Chociaż szczerze mówiąc, ja się już troszeczkę pogu- <laughs> Violet. <laughs> Wysłałam ją na jogging i się ubrała w tego, w tego bakłażana. E, dobra, wracajmy tutaj do domku. Nie, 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 nigdzie tam nie idź. My cię tutaj potrzebujemy, Brokolina. Chodź jeszcze raz coś może zrób. E, może, chociaż w sumie, może tym razem zrobisz coś na... Na, na drutach, co ty na to? Czekajcie, czekajcie, jest całkiem ładna pogoda, więc może byś sobie tutaj usiadła i bujaj się, dziergaj, o właśnie, dziergaj obiekty, zabawki dla dzieci i może, może zróbmy, um, <laughs> może takiego brązowego misia, mega uroczy jest. No, w każdym razie, dzisiaj właśnie, tak jak mówiłam, będziemy się zajmować tym naszym sklepikiem. O, dobra, widzę już, że raczej jest niska szansa na to, że dostaniemy tą następną gwiazdkę, no ale zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. Oprócz tego, no to oczywiście chciałabym tutaj popracować nad tą wewnętrzną harmonią. Ostatnio mnie bardzo mocno poniosło z tym siódmym poziomem, tam chyba gadałam, że chcę osiągnąć siódmy poziom. No niestety nie wyszło nam, ale może w tym odcinku się uda szósty chociaż osiągnąć, tak <laughs> bardziej realistycznie. Mamy niecałe pół skilla do wbicia, więc myślę, że tutaj raczej <laughs> powinniśmy sobie dać z tym radę. Więc taki jest plan na dzisiaj, nic jakiegoś takiego, wiecie, szczególnego. E, z tą Violet, no to właśnie, bo my idziemy za chwilkę do pracy, za czterdzieści osiem minut. Ej, to ty w sumie może, może już wróć do domu, co? Myślę, że to byłby dobry pomysł, chociaż ja nie wiem, czy ty tutaj zdążysz. Czekaj, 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 czy ty się możesz tutaj teleportować? Wydaje mi się, że ona nie może się teleportować. Infernacja, pychota... E, podleć tutaj. Możesz tu podlecieć, to to zrób. Nie wiem, nie wiem jak, ale okej. Aha, bo ty masz chyba jakąś miotłę? E, wyposażenie... Nie, no ty nie masz żadnej tutaj miotły. To jak ty masz niby tam podlecieć? <gasps> Masz miotłę! O matko, nie. <laughs> Dobra, to jest y, solidny tutaj <laughs> pretendent do miniaturki. <laughs> To jest po prostu wspaniałe, jak czasami są te takie randomowe rzeczy w Simsach, gdzie się tego po prostu nie spodziewasz. <laughs> Dobra, weź tutaj, ojejku, nie zdążysz zjeść, ale może zdążysz się chociaż umyć tak na szybko. No już, już, leć tam. No, miejmy nadzieję, że tutaj ta nasza Violet będzie w miarę fajnie awansować. E, będziemy teraz zbierać kasę na piwniczkę, więc też mamy tutaj jakiś następny cel. Jestem ciekawa, w sumie nie będziemy potrzebować jakoś chyba dużo kasy na tą piwnicę. Myślę, że jakbyśmy to zbierali tak do dziesięciu tysięcy, to już moglibyśmy zrobić jakąś taką fajniejszą. Wydaje mi się, że to takie, ten sprzęt Do robienia nektaru nie jest wcale aż taki drogi, więc to jest taki, więc to jest dosyć duży plus, bo generalnie jak nie wiecie, o co chodzi i tak dalej, no to na tą generację brokoliny, nie brokoliny, violet, czyli bakłażanową generację, no to mamy mieć właśnie, mamy się zajmować wyrabianiem nektaru i mamy mieć własną piwniczkę z nektarem. No i niestety sobie o tym kompletnie zapomniałam, ale to spokojnie sobie to nadrobimy. Ej, o co chodzi? Dlaczego nie idziesz do pracy? Przepraszam bardzo. Serio? Przez ten Sim Independence Day? A ja się już tak podekscytowałam tym, że ty pójdziesz do tej pracy. Ojeju, no dobra, dobra, no to w takim razie zjedz sobie tutaj naleśnika. Coś do roboty i tak ci znajdziemy. A ty, Irys, co ty? Idź do szkoły, nie denerwujcie mnie nawet z tym. O, i mamy ukończony też projekt z włóczki. Jak ci wyszedł ten, ten misiek, co? Mam nadzieję, że jest jakoś wspaniała. Okej, super. To wiesz co, może byś zrobiła... Hmm, może jeszcze raz byś coś udziergała? Dziergaj znowu obiekty, zabawki dla dzieci i może... Co my tutaj mamy? Mamy misie, kosiarze... E, możemy w sumie zrobić to, może u, ten zielony, trawiasto-zielona zabawka Jarny, okej, to jest chyba z tej gry Unravel. Myślę, że spoko by było, gdybyś sobie tutaj podeszła, moja droga Violet, i byśmy poćwiczyli troszeczkę praktyczną magię, bo my chyba dalej nie, op- nie opanowaliśmy tego zaklęcia czystość, o ile się nie mylę. Zobaczmy sobie już tutaj naprawa. No właśnie, mamy florię, pychotę, naprawę, ale czystości nie mamy. O właśnie, jeszcze teleport byłby <laughs> przydatny. No, także sobie idź tam poćwicz. Jeśli chodzi o tą naszą wyprawę do tego magicznego świata, powiecie, yy, i te jakieś różne artefakty, i żeby poćwiczyć tą magię, i może po jakieś przepisy na eliksiry i tak dalej, bla, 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 to sobie myślę, że odłożymy już serio na przyszły odcinek. W tym chciałabym jak najwięcej sprogresować tutaj z brokoliną, no bo jednak fajnie by było tutaj domknąć, wiecie, te wszystkie jej sprawy, te wszystkie zadania, które mieliśmy na tą zieloną generację, skoro już właśnie rozpoczęliśmy tą fioletową. Pospiesz się, brokolina, bo już godzina dwunasta jest, fajnie by było otworzyć ten nasz sklepik. Okej, chyba się udało. Tak, zrobiłaś. Okej, no to co to w takim razie? Chodźcie. Aha, widzicie, bo na tą siłę emocjonalną, to chodź tutaj na szybko jeszcze ją odzyskaj. I jak tylko jej tutaj podskoczy ta siła emocjonalna, no to się wybierzemy do tego naszego sklepu. No dobra, jesteśmy tutaj. Brokolina już sobie troszeczkę odpoczęła i uwaga, uwaga, tada! Tak wygląda nasz sklepik. Ja wiem, to nie jest nic takiego, wiecie, nie wiadomo co. No też tej kasy nie mieliśmy nie wiadomo ile, ale wydaje mi się, że i tak taki nie najgorszy ten sklepik nam wyszedł. Już wam pokazuję, jak wygląda w środku. Jesteśmy w ogóle w Innisgreen. Tutaj jest ta, to jest chyba biblioteka, o ile się nie mylę. No, w każdym razie mamy tutaj dosyć jeszcze pusto. Miejmy nadzieję, że szybko tutaj zapełnimy cały ten nasz sklepik różnymi naszymi towarami. No i tak, wchodzimy sobie tutaj, mamy, <laughs> właśnie jest bardzo zielono, no bo w końcu brokolina jest zielona. Ale tak, wchodzimy, mamy tutaj ten biletomat, mamy jakieś miejsce do siedzenia, no i tutaj resztę, no to dałam wszędzie jakieś różne półki. Nie jestem za dobra w Wiecie, robienie sklepów. Ale i tak mamy tutaj progres, bo, <laughs> bo dałam im tutaj łazienkę normalną. Ale co, nie traćmy czasu, tylko od razu tutaj wypełnijmy półki różnymi tymi naszymi rzeczami. Co my tutaj mamy? Mamy tego miśka. Ojejku, jaki on jest malutki! <laughs> I myślałam, że on większy będzie. <laughs> Dobra, tutaj mamy te dwie rzeźby, okej. Czy coś jeszcze? Tyle tylko zrobiliśmy? Naprawdę? Czy ja jestem ślepa i tylko... Aha, dobra, mam jeszcze ten set do herbaty, to może jego damy tutaj na przykład. I chyba tyle. Nie widzę tutaj nic więcej. No. Dobra, to co? Odpalamy grę, otwieramy ten nasz lokal i teraz pozostaje nam czekać na e, pierwszych klientów. W międzyczasie myślę, że spoko będzie tutaj, jak sobie usiądziesz i wydziergasz może następną jakąś zabawkę. O, na przykład takiego różowego misia. O, mamy pierwszego klienta. Kim jesteś? Sławomir Biedak, okej. Munica Czarny? Co to ma być? <laughs> Co to za imię jakieś dziwne? Ej, czy istnieje w ogóle takie imię? Giovanna Greaves, okej, dobra. Wiesz co, poczekaj tutaj, Harper, przestań na chwilkę dziergać i myślę, że spoko by było tutaj powitać wszystkich klientów w naszej firmie, pozachęcać ich może tutaj trochę do kupowania tych naszych rzeczy. No, zwłaszcza, że to towarzystwo masz tutaj tak dosyć nisko. Tą Giovannę tak samo tutaj przywitaj. Ej, ale super, bo mamy ten sklep taki dosyć większy, też ci simowie nie będą tak w jednym miejscu, miejmy nadzieję, tylko że wiecie, tutaj ktoś podejdzie i będzie coś oglądać, tutaj ktoś podejdzie coś, tutaj i w ogóle, i że to się tak, wiecie, troszeczkę rozejdzie ten tłum. Chociaż znając życie, to i tak wszyscy będą stać w jednym miejscu, tak jak to zresztą teraz robią. <laughs> O, kupił ktoś coś, ten zestaw do herbaty. Super. Uuu, tutaj widzę też, że ktoś od nas kupił tą, e, no, to, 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 tą rzeźbę taką wiszącą, ale misia chyba nikt nie kupił. No, misia nikt jeszcze nie kupił. Dobra, to weź ich tutaj może zostaw już na chwilkę e, i dawaj dalej sobie dokończ dzierganie tego różowego misia, a oni niech się tutaj może pozastanawiają, porozglądają i, i może ewentualnie coś ktoś kupi. Ej, no znowu się nam zesikała baba, naprawdę? No co za... <laughs> Czekajcie, ja muszę sprawdzić. Nie no, mamy to ustawione tutaj na publiczne. No właśnie, to dlaczego ona nie chciała tutaj wejść? <laughs> Jeju, masakra po prostu. My chyba nigdy nie pozbędziemy się po prostu tych sikających simów. Po prostu wszędzie z nami łażą i, i szczają tylko na nas, na podłogę sklepową. I to jeszcze w dzień otwarcia. No co za... Co za gość. Weź to wytrzyj, proszę cię, brokolina. I jak skończyłaś misia, to go już tutaj też wystawimy. Cóż ty taka zła jesteś? Najgorszy dzień w życiu. No już nie przesadzaj.
O, mamy tutaj następnego klienta. Uuu, i następna rzeźba sprzedana za tysiąc dwieście trzydzieści dwa. O kurczę, ej, to ja nie sądziłam, że my tak szybko uzbieramy te dziesięć tysięcy simoleonów, ale to dobrze, to bardzo dobrze. Tutaj mamy jeszcze te dwie zabawki, ale one chyba nie są jakoś turbo dużo warte. No, ta kosztuje siedemdziesiąt sześć, ta kosztuje trzydzieści dwa, więc raczej, raczej dzisiaj już nie zarobimy nic więcej. Poczekamy, może się uda to sprzedać i wtedy dopiero zamkniemy ten nasz sklepik. A jak nie sprzedadzą się, to chociaż tutaj nam będą płacić simowie za wejście i w ten sposób zarobimy trochę kasy. O, tutaj następne jakieś dwie e, klientki mamy, weź się z nimi przywitaj. Ona w ogóle chyba jest z tego świata wróżkowego, o ile się nie mylę. Uuu, a tutaj mamy jakąś celebrytkę. Okej, no to tym bardziej tutaj, Brokolina, zachowuj się, bo jeszcze nas obsmaruje w sieci czy, czy, czy gdzieś tam. <laughs> I trzeba będzie zamknąć biznes. Ej, ktoś od nas kupił już tutaj wszystko. O kurczę. Dobra, to, to chyba w takim razie będziemy zamykać już sklep. Ale tutaj przyszli nam nowi klienci. Kurczę, to ja nie wiem, co mam sobie zrobić. Ale nie no, trochę bez sensu mieć tutaj otwarty ten sklep, skoro nie mamy i tak nic na sprzedaż. Dobra, to weź go tutaj przywitaj, tego co teraz wszedł. No, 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 podejdź do niego i go przywitaj. Czy tego przywitałaś? Przywitałaś. Dobra, to jeszcze z tym się przywitaj i już zamykamy sklep. I zrobiliśmy pięćset cztery simoleony na sprzedaży biletów, a jeżeli chodzi o sprzedaż detaliczną, no to prawie cztery tysiące, więc nieźle. Uuu, i czterysta siedemdziesiąt trzy ze słoiku na napiwki. Także też spoko. Dobra, możliwości rozwoju, wystrój. No dobra, dobra. Okej, to wracamy w takim razie do domu. Myślę, że w przyszłości warto by było zainwestować, żeby tutaj też dać um, to koło garncarskie, czy ten stoliczek taki, wiecie, żeby robić w glinie, podczas gdy spędzamy czas w tym sklepie. No i fajnie by było też zatrudnić tam jakiegoś pracownika, żebyśmy nie musieli się odrywać od robótek, no i po prostu, żeby ktoś za nas obsługiwał klientów. Dobra, jesteśmy w domu z powrotem. Mam nadzieję w ogóle, że jest już troszeczkę jaśniej, dlatego że... Ojejku, tutaj krzak wchodzi w schody. Dobra, nieważne. <laughs> Dlatego, że y, pogrzebałam tutaj troszeczkę w tym moim reshade'zie, no bo rzeczywiście ten poprzedni odcinek był taki mocno ciemny. Y, ja wiem, że tam mało było widać. Ja nawet nie zdawałam sobie sprawy, że jest aż tak źle, dopóki nie zaczęłam tego edytować, no ale już stwierdziłam, że no co zrobię. I tak to puściłam, także mam nadzieję, że teraz już jest lepiej, bo też wiecie, nie chciałam przesadzać znowu, żeby nie było za jasno, no bo jednak ta e, generacja Violet jest taka troszeczkę mroczna, można powiedzieć. Dobra, Brokolina, co ty tutaj masz? Tą siłę emocjonalną dobrze by było ci podreperować, to chodź tutaj od razu odzyskaj ją. Irys, ty sobie, o matko, ty też masz ją tak dosyć, dosyć tragiczną. <laughs> A czy my możemy jakoś... Czy wróżki mogą jakoś, nie wiem, medytować czy coś takiego? Wykryj emocje. Aha, jak będziesz mieć trzy porcje magicznego pyłu, to będziesz mógł odzyskać siłę emocjonalną. W sumie ciekawa jestem, o ile mu to podskoczy. Ojeju, ile ty tego masz, brokolina. Dobra, zdecydowanie możemy tego troszeczkę tutaj dać Irysowi. Tutaj jeszcze upuściłam na umywalkę jedno. I weź tutaj teraz odzyskaj siłę emocjonalną. O ile ci to podskoczy, powiedz mi. Idzie mu to całkiem nieźle w górę, ale, ale chyba do końca tutaj nie dojdzie na bank. No, ale myślę, że możesz to zrobić jeszcze raz i, i będzie spoko. No co jest grane? Nie możesz jeszcze raz tego zrobić, czy, czy co? Nie masz dwóch porcji magicznego pyłu. Jak nie masz, jak masz? No co ty tutaj do mnie gadasz? Masz trzy nawet porcje magicznego pyłu. Dobra, to już ci tutaj przeciągniemy jeszcze kilka tych porcji i damy, żeby znowu tam sobie odzyskał tą siłę emocjonalną. Czy możesz teraz to zrobić? Możesz, okej, wspaniale. No, a ty, brokolina, tutaj jak skończysz, to chodź, rób dalej tutaj te jakieś różne obiekty ceramiczne. Myślę, że warto tutaj te e, abstrakcyjne płaskorzeźby robić, bo za nie dużo kasy dostajemy. Violet, co ty robisz? Idziesz spać, a ja bym chciała, żebyś tutaj może skorzystała. W ogóle my nic tutaj nie zrobiliśmy z tego, ale to w ogóle nie jest takie święto święto. W sensie, w sensie mam je dlatego, że to jest customowy save. To nie jest takie, wiecie, zwykłe simsowe, które normalnie jest w rozgrywce, więc też tak, nie wiem, nie czuję takiej potrzeby obchodzenia go. Ej, ej, właśnie, czekaj, bo my się w ogóle tutaj nie zajmowaliśmy dzisiaj naszym cookie. Naszym, naszą, naszym, no właśnie. <laughs> Zaproponuj mu tutaj może przyjaźń, daj mu może przysmak jeszcze i, i weź go tutaj pogłaszcz. O, i dopiero wtedy jak to zrobisz, to będziesz mogła sobie iść spać. Irys, ty tutaj nie graj na komputerze, tylko z racji, że się zwolniło to drzewko, to zyskuj siłę emocjonalną. Kiedy ty będziesz mieć urodziny w ogóle? Za jedenaście dni, o matko, dobra. <laughs> To jeszcze sobie na to chwilę poczekamy. Ej, przepiękny jest ten nasz koteczek po prostu. Te jego pomarańczowe oczka po prostu cudowne są. Dobra, brokolina, skończyłaś, to glazuruj tutaj teraz. Może tym razem zrobimy... Hmm, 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 może zrobimy vintage. O, mamy północ, ale w sumie to ty jesteś jeszcze taka dosyć tutaj wyspana. To spróbuj może zrobić następną tą abstrakcyjną płaskorzeźbę i dopiero jak ją skończysz, to damy jej, żeby poszła spać. Ale nie wiem, czy będziemy znowu otwierać ten nasz e, sklepik. Kurczę. Jejku, zaczynam mieć wątpliwości, czy nam się uda tutaj e, te sześć gwiazdek osiągnąć, nie sześć, tylko pięć. No, chyba trzeba będzie definitywnie zatrudnić jakiegoś e, pracownika, żeby móc mieć otwarty ten sklep codziennie i, i, i żebyśmy nie musieli tam za każdym razem chodzić. Żeby, wiecie, chociażby tak po troszku nam rosło w tle, powiedzmy, ten ten pasek i żebyśmy uzyskiwali punkty. Ech, jejku, nie wiem, dajcie znać w ogóle, jak, jak to wygląda, jeżeli my mamy sklep, no bo jak my nie będziemy uzupełniać towarów, no to czy my będziemy jakoś zarabiać na tym? Chociaż jak mam być szczera, to mi nawet nie zależy tutaj na kasie absolutnie, tylko właśnie bardziej na tym, żebyśmy osiągnęli te pięć gwiazdek. Nie wiem, tutaj muszę się was chyba zapytać, czy, czy wiecie, jak to tutaj by wyglądało, właśnie patrząc na to, że to nie jest żadna kawiarnia, ani siłownia, ani nic takiego, tylko że to jest właśnie ten, ten sklepik. Dobra, glazuruj tutaj następną tą rzeźbę i, i będziemy się zawijać do spania. Violet, co ty robisz? Jest wpół do trzeciej, a ty idziesz w stroju bakłażana z naleśnikami. <laughs> To jest taki smutny widok po prostu. <laughs> Dobra, mamy szóstą rano. Już tutaj wstaje nasz Irys, śmierdzi od niego przeokrutnie. Ojeju, co tutaj się dzieje? Pozbądź się, co tutaj się podziało? <laughs> Ja nawet nie zauważyłam, że coś w tym kotle się robi. Dobra, dobra, to za chwilkę to ogarniemy. O, właśnie, jeszcze trzeba będzie ogarnąć te nasze e, roślinki tutaj. Weź się proszę pozbądź najpierw tego. A później, czy możemy dać e, pielęgnuj ogród? Nie mamy jeszcze chyba tej opcji. To weź tutaj e, po prostu podlej najpierw wszystko, bo chyba nie mamy tutaj żadnych e, ani owadów, ani, ani chwastów. W sumie to jak już wstałaś, to dawaj, idź tam uprawiaj jogging. Miejmy nadzieję, że ci to nie zajmie aż tyle czasu, co ostatnio. Brokolina, ty w sumie też byś mogła już sobie wstać, bo ja bym chciała, żebyś zrobiła jakieś następne kilka rzeczy. Może tym razem zrobimy... Nie możesz... Aha, bo ty jesteś za bardzo spięta, bo miałaś naprawdę dziwny sen. <laughs> To poćwicz w takim razie trochę jogę, bo... <laughs> O matko, nie mogę z tymi siłami. Ten tutaj płacze, ta tutaj w krótkich spodenkach wywija. Patologia w domu. <laughs> Nowa cecha osobowości. Violet jest ostatnio wyjątkowo aktywna i bardzo jej się to podoba. Ech, nie wiem szczerze mówiąc, czy to Violet mi pasuje, żeby była aktywna. Ech, powiedziałabym, że nie. Trochę dlatego, że jak my nie będziemy potem ćwiczyć, to ona zacznie się robić spięta, a chciałabym tego uniknąć. <laughs> Będziemy i tak sobie robić, myślę, że takie, wiecie, regularne przebieżki i tak dalej. Uuu, jaką ona koszulę tutaj ma. Trochę nie do twarzy jest z tym czerwonym i fioletowym. Bardzo nie lubię połączenia w ogóle tego. Dla mnie to jest najgorsze połączenie, jakie może istnieć. Czerwony i fioletowy. No, chyba nie znam takiego jeszcze. Nie, czekajcie, pomarańczowe i różowe. O, nie. <laughs> Nienawidzę tego połączenia po prostu kolorów, naprawdę. Dawaj, brokolina, już tutaj niedużo ci zostało. osiemdziesiąt trzy procent. Ja wiem, że ty śmierdzisz przeokrutnie. Dobra. <laughs> Nieważne. <laughs> Ej, no dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Nie, ty sobie jaja robisz. Ćwicz tutaj. Dosłownie minutkę i no właśnie, jest. Okej. To dawaj teraz tutaj, wskakuj pod prysznic. Zasłużyłaś jak najbardziej. O matko, Kuki, co ty tutaj robisz? <laughs> Zostaw te śmieci. Oczywiście musieliśmy zaadoptować jakiegoś łobuza. A Gryścik to był grzeczny. On chyba nigdy śmieci nie żarł. A ten to po prostu non-stop tutaj wywraca ten kosz na śmieci. Uuu, artykuł do czasopisma. Dzięki twojemu wyjątkowemu podejściu do miłości i związków poproszono cię o udzielenie wywiadu do czasopisma. Może to być świetna okazja do znalezienia się na dobrej drodze do sławy, ale niektóre niedyskretne pytania mogą sprawić, że naruszysz zasady poufności. Uuu, dobra, to nie, to szacunek dla prywatności. Jesteśmy na pierwszym poziomie kariery, więc zdegradowanie oznaczałoby dosłownie chyba zwolnienie nas. <laughs> Oh my god, Kuki na nas syczy jeszcze. Kuki, nie gniewaj się na nas. No sorry, ale nie można jeść śmieci. <laughs> I weź ten prysznic, kobieto, w końcu, bo od ciebie śmierdzi. Dobra, i dawaj tutaj znowu ćwicz tą jogę. Ciśniemy tą umiejętność. Może mi się udało sześć i pół. Zobaczymy, zobaczymy. Jestem tutaj pozytywnej myśli. W ogóle dobrze by było też umówić się w końcu. Co? Czy Iris powinien zaprosić koleżankę? Uuu, okej, okej, jak najbardziej. Ale wracając, to ja myślę, że spoko by było zaprosić w końcu Jonathana, wiecie, na jakąś randkę czy coś, troszeczkę z nim popisać, poznać się lepiej, ale to też myślę, że zrobimy sobie już w przyszłym odcinku może, chociaż w sumie, może teraz też byłby dobry pomysł na to. Czekajcie, czekajcie, Iris, chodź tutaj, co to jest za Kennedy? Obraź prosto w twarz, no może tego nie rób, co? <laughs> Po co ją zapraszałeś, jak chcesz ją teraz obrażać? Weź jej, weź jej może pokaż zdjęcia, żartuj o trądziku na przykład. Jeju, czemu ty musisz być wredny taki? Naprawdę. Ja nie wiem, czy to był dobry pomysł, że ty ją zapraszałeś. Weź tutaj może zapytaj, jak minął jej dzień i, i weź ją jeszcze poznaj. O. Matko, brokolina, skąd ty masz takie mięśnie, kobito? <laughs> O, wow. Okej, dobra. <laughs> Nie wiem nawet, co mam powiedzieć. Ej, nie, to czekaj, czekaj, czekaj. Ja myślę, że w sumie nie ma co czekać na następny odcinek. Weź tutaj szybko, odzyskaj siłę emocjonalną i będziemy mogli zadzwonić do Jonathana i może przejść się z nim do jakiegoś baru czy coś takiego. No, myślę, że to będzie dobry pomysł. Dobra, poprośmy go o zorganizowanie randki. Myślę, że to będzie dobry pomysł, żeby zrobić tutaj randkę zapoznawczą. E, wybierzemy oczywiście jego, bez żadnych dodatkowych gości. E, Może tutaj damy zachowywanie się romantyczne, przyjazne, napoje na przykład, co jeszcze? O, może jakieś tańczenie, myślę, że to też będzie spoko. Możemy zaznaczyć tutaj bar, więc super. I wybierzmy się gdzieś, gdzie będzie e, ładna pogoda. Tutaj jest ten beach bar, ale chyba nie chcę tam iść.
W Strangerville. Możemy się tam przejść w sumie. Czemu nie? Dawno nie, <laughs> dawno nie byłam w Strangerville. Ej, dobra, chodźcie, idziemy do Strangerville. <laughs> Wspaniała randka się zapowiada po prostu w barze w Strangerville. To najradośniejsza godzina dla skąpych simów. Uuu, widzicie jeszcze jak trafiliśmy. Dobra, weź tutaj, e, mamy dzielić się zainteresowaniami dwa razy, to może od tego zaczniemy. Rozmawiaj o zainteresowaniach. O, i Violet wróciła do domu i zarobiła czterysta szesnaście, ale nie dostała awansu, ale to nic.
Bellabone. Barzo.
O, dowiedzieliśmy się, że jest majsterkowiczem, ten nasz Jonathan, więc spoko.
Monsi. Waxolanu.
Dobra, to dawaj tutaj jeszcze drugi raz pogadać z nim o tych zainteresowaniach. E, no, rozmawiaj o zainteresowaniach.
Inapobar.
E, mamy też rozmawiać o napojach, to będzie chyba w pogawędce.
Marie Poshiba? Oh, Tiquel.
Ojeju, co znowu? Inteligencja to podstawa przyjaźni. Wygląda na to, że Brokolin właśnie zaprzyjaźniła się z genialnym simem. Tak, możesz lubić genialnych simów. Myślę, że moglibyśmy coś tutaj spróbować poflirtować delikatnie. Właśnie, poflirtuj.
Aha.
Może, może pochwal mu wygląd. O, powiedz, że spoko wygląda, że, że ma fajne...
Olava Yamal Aflin.
Nie wiem w sumie.
Paguna.
<laughs> Gadki? Nie wiem.
Ah.
O, spodobało mu się, spodobało mu się? Spodobało mu się. Dobra, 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 jest dobrze.
Yay boo, crew.
<laughs> Dawaj tutaj gadkę na podryw może, już tak odważniej.
Sorry.
Popraw mu humor. Aha, jeszcze raz mamy zrobić pogawędkę. Rozmawiaj z nim jeszcze raz o zainteresowaniach. Wejdźcie tutaj może do środka. Zamów tutaj drinki dla was. Nie przyrządź drinka, zamów drinka dla Jonathana. A nie mogę zamówić tak jakby dla grupy? Naprawdę? Więcej opcji, Twitch, okej. Przyrządź drinka, zamów drinka. O jest, zamów drinki dla randkowiczów. Jest, dobra, to co? To zamówimy sobie może, może, może Karolinę? Co? trzysta dwadzieścia sześć! O nie, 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 ja tyle nie dam za drinka. <laughs> Może owocowy napój musujący, to brzmi dobrze. Może porozmawiajcie sobie o ulubionym artyście w międzyczasie, jak czekacie, podchlebiaj mu tutaj. Mega mi zależy na tym, żeby ta ich randka była udana. Jeszcze raz tutaj mamy w ogóle dzielić się zainteresowaniami. To już to tutaj zrobimy, zainteresowania i rozmawiaj o zainteresowaniach. Co jest w ogóle z naszymi drinkami? Halo, czy ty masz naszego drinka? Czekaj, czy ty w ogóle coś zamówiłaś? Wydaje mi się, że nie, moja droga. Bardzo nieładnie. Czy jest tutaj w ogóle jakaś muzyka? Jest tutaj. E, zaproponuj uwodziciel. O matko, nie, to może... <laughs> Włącz i włączmy może, nie wiem, elektronikę. Czy jest tutaj w końcu jakiś drink dla nas, czy nie? Słodka pikanteria. Ej, no serio, babka nie chce nam zrobić drinka, o co chodzi? <laughs> Weź podkradnij tamtej drinka, o właśnie, żeby nam się tutaj odznaczyło tylko. Dobra, już, zostaw to, bo to obrzydliwe. E, tańczcie sobie razem, więcej opcji, tańcz razem, o. Czy wy możecie w ogóle jakiś taki, nie wiem, taniec zakochany? Zatańcz wolny taniec z Jonathanem. Dawaj, spróbuj, spróbuj, spróbuj. Jeszcze może e, zmienimy stację na... Ojeju, nie wiem w sumie nawet na co, może na letnie rytmy. Gdzie wy poleźliście? Koło śmietnika będziecie tańczyć? Nie, oni jeszcze dalej gdzieś idą.
Oh my god, dobra, już tutaj tak intymnie troszeczkę. <gasps> Widzicie? I jeszcze tutaj to zachodzące słońce. Oh my god, dobra. <laughs> Ale klimacik. Oh my god, ej, mamy tutaj pierwszy pocałunek. Próbujemy? Ja myślę, że możemy spróbować. Nie idź nigdzie! Nie idź, nie idź. I uda nam się, uda nam się? Wydaje mi się, że powinno się udać. <gasps> Udało się! Oh my god, dobra, wspaniale. <laughs> Tylko szkoda, że tutaj nie staliście, żeby miała ładnego screena. A co my tutaj w ogóle jeszcze mamy robić? Mamy flirtować dwa razy, no to to definitywnie możemy zrobić. Weź go tutaj może jeszcze poznaj trochę. Jeszcze jedną mamy zrobić pogawędkę, no to już coś wybierzemy. Może, może zapytaj się go o ulubiony kolor. Postaraj się o dziecko w śmietniku. O nie, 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 nigdy. <laughs> O, zapytaj się, jak idzie randka. Właśnie, zapytaj się go. Brokoliny przebywa na tej randce już od jakiegoś czasu i jak na razie wszystko idzie gładko, ale może być jeszcze lepiej. Spróbuj wypełnić kilka celów randki i, trzym- i otrzymaj złoto. Ej, no co jest grane? Dlaczego nie mamy jeszcze złota? Dobra, czekajcie, czekajcie. Może jak wypełnimy y, to, żeby tańczyć, to nam, to nam zaliczy wtedy. Mm, dawaj tutaj, y, tańczcie razem. Jest, mamy złoto, w końcu udało się. Kurczę, ej. Ja nie chcę nic mówić, ale jestem prawie pewna, że my chyba nie dostaliśmy ani razu złota na, na randce, jak byliśmy z Morganem. To znaczy, no wiecie, Morgan, Morgan to był Morgan. My z nim mieliśmy specyficzną relację. Na pierwszej randce z nim zasikałyśmy się, więc no... <laughs> Myślę, że to problem był akurat w nas, a nie w nim. <laughs> Okej, randkę mamy zakończoną. Myślę, że możemy już tutaj wracać do domu. Sami, nie będziemy zapraszać z nami Jonathana. Niech on sobie tam zostanie w tym barze. Chociaż najlepiej to jakby poszedł też do domu. No ale nie będziemy mu tutaj rozkazywać. To była dopiero nasza pierwsza randka, więc, więc nie mamy tutaj prawa nim rozporządzać. Salim, oh my god, czemu ty jesteś takim creepem po prostu zawsze? Ej, on jest straszny po prostu. Po prostu straszny. <laughs> On nas stalkuje i teraz jeszcze w krzakach siedzi przed naszym nowym domem. No już przeprowadziliśmy się gdzie indziej i nawet nie jesteśmy tak w stanie od niego uciec. <laughs> Co za creepy gościu. Uciekaj, Brokolina, tutaj szybko. Błyskawicznie podleć, żeby nie musieć koło niego przechodzić. Dobra, ale jak już jesteśmy w domu, to ja myślę, że zakończymy sobie tutaj ten odcinek. Dawajcie znać, jak to jest z tym sklepem. Czy to nie wpłynie negatywnie na to, jak będziemy mieć go otwartego, pomimo tego, że nie będziemy tam uzupełniać tych towarów na półkach. Oczywiście tam najpierw zatrudnimy jakiegoś pracownika. Myślałam nad tym, żeby spróbować może zatrudnić Rami. Myślę, że to by było spoko. Albo ewentualnie może Irysa. Damy mu coś, jakieś zajęcie. <laughs> Potem być może przejmie rodzinny biznes. No ale najpierw zanim cokolwiek zrobię, to tutaj chciałabym się upewnić właśnie, że to, że będziemy mieć otwarty ten sklep tak jakby w tle, no to nie wpłynie negatywnie nam tutaj na tą ocenę. Także dawajcie znać, jak wiecie, jak to mniej więcej tam działa, ja też coś tam postaram się poczytać. W każdym razie, jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, no to koniecznie zostaw łapkę w górę i oczywiście subskrypcję. Jejku, w ogóle, jak ja to nagrywam, to czekajcie, jeszcze sprawdzę tak dla pewności, bo wiecie, to tak czasami przychodzi, czasami coś odchodzi, ale E, tak, mamy, przekroczyliśmy pięć tysięcy subskrypcji. Jejku, jestem tak podekscytowana, nie wierzyłam, szczerze mówiąc, że to się kiedykolwiek stanie. Już szykuję dla was specjal z tej okazji, tylko musicie mi dać chwilę, żeby, wiecie, nagrać, montować i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że w przyszłym tygodniu go wrzucę, albo może w tą niedzielę. Zobaczymy, jak się wrobię z czasem. W każdym razie, oczywiście zachęcam cię do subskrybowania, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału. No i oczywiście też przypominam o możliwości podbijania filmów. A tymczasem ja ci bardzo dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się już niebawem. Cześć!